Cześć, z tej strony Magda. Dziś cukinia, trzecie podejście. Będzie farsz z mięsa mielonego, pieczarek, papryki. Mamy tutaj jeszcze czosnek, sos paprykowy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do smażącego się mięsa wrzucamy tutaj pieczarki i za chwilę paprykę. Dusimy. Na patelni smaży się wszystko, co się smażyć miało. Posypane je zostało wegetą oraz pieprzem. Następnie kukurydza ląduje, oczywiście nie cała pucha, bo to by było zbyt dużo, oraz sos paprykowy. Farsz pięknie odparowany, kolorowy. Następnie przeszłam do cukinii. Tak więc cukinia na połówkę, drążymy środek i faszerujemy. Cukinie już będą lądowały w piekarniku, ale jeszcze oczywiście ser żółty, u mnie jest to mozzarella. Teraz piekarnik dwieście stopni, dwadzieścia minut max. Farsz bardzo smaczny. Cukinia nie jest jakaś rozpływająca się, rozlatująca, czyli taka jak powinna być. Jeżeli ktoś woli taką wersję ostrzejszą, to pamiętajcie, dorzućcie sobie papryki ostrej, pieprzu cayenne albo jakichś takich specyfików bardziej ostrych. Ale ten przepis jest naprawdę spoko. Polecam, smacznego!